To jest podcast Zdrowie bez cenzury. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. Dzisiaj właściwie kontynuujemy temat, a może właściwie drugą część tematu diet. Dzisiaj powiemy Państwu, jakie diety są najlepsze i które warto zastosować. Wcześniej, jeśli Państwo nie oglądali, to zapraszam, żeby się cofnąć, bo mówiliśmy o dietach, których nie należy stosować, jeśli nie chce się popaść w chorobę lub uzyskać efekt jojo. No a dzisiaj pan Kamil Paprotny, dietetyk kliniczny, opowie nam o tych najlepszych dietach.
Dzień dobry, witam. Tak, dzisiaj będziemy rozmawiać o dietach najlepszych, co też jest taką zagadkową sprawą, ponieważ to zależy, co oznacza najlepszy.
No właśnie.
Najzdrowszy?
Najzdrowszy, ale nasi słuchacze na pewno będą chcieli wiedzieć, która jest najskuteczniejsza. Nie wierzę, że nie, no bo po co w końcu mają się odchudzać, tak?
No tak, najskuteczniejsza. Każda może być skuteczna. Trzeba ją tylko odpowiednio zbilansować kalorycznie i będzie w porządku.
Mhm.
Jeśli chodzi o najlepsze diety, no to musimy tutaj powiedzieć sobie o kilku, które rzeczywiście są najzdrowsze, ponieważ będą wpływać bardzo pozytywnie na serce, na umysł, czy też bardzo dobrze będą wpływać na ochronę klimatu, bo i tak tutaj też możemy podziałać w tą stronę.
Mhm.
I nie chodzi tutaj o dietę czysto roślinną, bo już pewnie tutaj niektórzy pomyśleli, tak, że jeżeli kwestie klimatu, to mówimy tutaj o kwestiach roślinnych tylko i wyłącznie.
O. Tak sobie pomyślałam.
Otóż nie. Może zaczniemy sobie od tych, które są najszerzej znane.
Mhm.
Jest to dieta śródziemnomorska i dieta dash. Czyli to są takie dwie diety, które rzeczywiście już pojawiają się w mainstreamie bardzo często i zdecydowanie to są jedne z najzdrowszych diet, jakie możemy zastosować.
Mhm.
Dieta dash, czyli dieta dla nadciśnieniowców, dieta śródziemnomorska, która jest bogata w produkty z pełnego przemiału, która jest bogata w ryby, w owoce morza, w strączki.
Mhm.
Zresztą dieta dash jest bardzo, bardzo podobna. I te diety są polecane nie tylko osobom zdrowym, ale także osobom chorym, czyli tutaj mamy na myśli cukrzyków, osoby z chorym sercem. Jak najbardziej te diety są polecane i moim zdaniem to jest taki początek, od którego możemy wyjść, jeśli chodzi o najzdrowsze diety.
Pewnie ktoś by teraz zapytał, no dobrze, widział pan, jak ktoś schudł na diecie śródziemnomorskiej, naprawdę?
Tak, oczywiście, ponieważ tutaj ważne są kalorie, czyli to, ile my ich spożyjemy.
Naprawdę?
Jeżeli obliczymy sobie tam jakimś kalkulatorem, bądź też ktoś zrobi to za nas, nasze zapotrzebowanie kaloryczne, spokojnie możemy tutaj określić mniej więcej szacunkowo jakiś tam deficyt i będziemy mogli po prostu też na takiej diecie chudnąć bez problemu, ale też z drugą stronę, jeżeli ktoś musi przytyć, to jak najbardziej to też jest jakaś opcja.
Dobrze, no to dobrze, mamy dietę dash, dietę śródziemnomorską. A co jeszcze?
I teraz dalej to jest dieta MIND, czyli dieta dla umysłu.
O.
I tutaj to jest połączenie diety dash z dietą śródziemnomorską. I co jest ważne, to jest coś, co kładę nacisk zawsze też i w gabinecie, czy to w przychodni, to są strączki, to są orzechy, które powinny być tak no, co najmniej 5 razy w tygodniu w tej diecie.
Mhm.
Co najmniej.
I rzeczywiście będzie nam się tak lepiej myślało, dostaniemy awans w pracy, jeszcze schudniemy.
Tak, i przy okazji będziemy działać przeciwko chorobie Alzheimera, ponieważ też jakby działaniem tej diety jest funkcja ochronna przed rozwojem właśnie tej choroby. Ale też i przy okazji można to połączyć z cukrzycą, bo i Alzheimer jest bardzo często łączony z cukrzycą typu drugiego. Tak więc ta dieta MIND jest rzeczywiście taka no, jedną z najzdrowszych, nawet można powiedzieć, że najzdrowszą dietą, ponieważ jest połączeniem tych dwóch najzdrowszych diet. Tak więc jak najbardziej jest to bardzo, bardzo dobre wyjście. Dalej bym powiedział, że jeszcze mamy właśnie dietę dla klimatu, czyli dieta fleksitariańska.
No, ostatnio bardzo modna,
Bardzo modna.
ale to raczej modna, dlatego że chcemy, prawda, działać na rzecz klimatu, na rzecz naszej planety, ale czy na rzecz zmniejszenia naszego brzucha też ona działa?
Jak najbardziej. I tak jak każda inna dieta, będzie ona działać na ten brzuch, na to, żeby ten troszeczkę ten tłuszczyk spalić. Zawsze myślimy o deficycie. Tutaj od czasu do czasu mięso, bardziej jakby opieramy się na produktach roślinnych, tak, na co dzień, ale te mięso, jeżeli się pojawi tam od czasu do czasu, jest w porządku, tak.
Mhm.
Wybierajmy raczej mięso jak najmniej przetworzone, raczej mięso białe. Jeżeli ma być to czerwone mięso, to raczej, żeby to była wołowina, ponieważ ta wieprzowina jest bardzo często średniej jakości, jednak raczej dużo rzadziej niż częściej.
Dobrze, w takim razie, proszę Państwa, nie dość, że na zmniejszenie brzucha, to i na rzecz naszego klimatu, czyli właśnie możemy wybierać taką dietę fleksitariańską, dash śródziemnomorska albo mań, czyli właściwie połączenie dasha i śródziemnomorskiej. I to może dać nam sukces. Dlatego dajmy sobie spokój z każdą nową dietą buraczaną, śliwkową, ziemniakową czy inną, a zacznijmy robić coś fajnego, co rzeczywiście pozwoli nam dojść do dobrej wagi i do zdrowia przede wszystkim.
I tutaj pani powiedziała coś bardzo ważnego.
Dziękuję.
Najlepszą dietą, najzdrowszą, przy okazji też dla naszego umysłu, ale w ogóle najlepszą dietą to jest ta, którą potrafimy utrzymać na długi czas. I to jest numer 1.
I myślę, że to będzie puenta naszego spotkania. Dziękuję pięknie, panie Kamilu.
Również dziękuję. Pozdrawiam.